Witam, mam na imię Ania, jestem instruktorem jogi. Pokażę dzisiaj kilka ćwiczeń na rozluźnienie napięć w odcinku lędźwiowym. Połóż się na plecach. Powoli chwyć dłońmi pod kolanami i takim zrolowanym kręgosłupem połóż tułów na matę. Rozłóż sobie ręce na boki. Przyciągnij obydwie nogi i zapleć dłonie pod kolanami. Przyciągnij uda i rozluźnij. Wydech, przyciągnij. Wdech, rozluźnij. Przyciągnij i rozluźnij. Przyciągnij, rozluźnij. Przyciągnij, czyli doklej odcinek lędźwiowy, czuj połączenie na macie i odklej. Jeszcze parę razy. Przyklej, odklej. Jeszcze dwa, mocno. I ostatni raz zostań i pomasuj trochę na prawo, na lewo. Wyprostuj lewą nogę, palce skieruj do sufitu. Wypchnij delikatnie piętę, ale jeśli czujesz jakieś napięcie, ciągnięcie tutaj w pachwinie, możesz sobie nogę zgiąć, odłożyć stopę na macie. A prawa jest przyciągnięta i przyciągając udo do klatki, poczuj, jak przybliża się Twój odcinek lędźwiowy do maty. Łopatki i barki są luźne, spoczywają na macie. Zmień. Teraz wyprostuj prawą albo zegnij, odłóż stopę, wybierz to ułożenie wygodniejsze dla Ciebie, żeby nie generować jeszcze większych napięć. Przyciągnij teraz lewe udo.
Przyciągnij z powrotem obydwa. Teraz rozłącz kolana na zewnątrz i takim półkolem przejedź do przodu, połącz kolana i zbliż uda do klatki. Znowu rozłącz kolana, przejedź do przodu, połącz i przysuń. I tak pracuj kilka razy. A teraz spróbuj chwycić swoje zewnętrzne krawędzie stóp, tak jakbyśmy chcieli stopy przykleić do sufitu. Kierunek, a kolana idą w stronę maty. Spróbuj umieścić kostkę w linii kolana i dokleić, ściągając kolana w dół, przykleić odcinek lędźwiowy do maty. Rozstaw szeroko kolana i przyciągaj stopy do podłogi. Możesz pobujać się delikatnie na prawo, na lewo. Ok, a teraz połącz swoje stopy, rozłóż ręce na boki, opuść stopy, przyciągnij uda jak najbliżej klatki i takie zgięte nogi. Na wydechu przenosisz w prawą stronę. Wdech, unieś kolana w górę. Na wydechu w lewą stronę. Chcesz, aby Twoje kolana były jak najbliżej Twojej pachy. I starasz się mieć połączone kolana razem, na tyle, na ile jest to możliwe. Stopy są w powietrzu i na wydechu skręcasz się raz w jedną, raz w drugą stronę. Kolana opadają tak nisko na tyle, na ile masz możliwość. Barki starasz się, aby były przyklejone do maty. Jeszcze chwilę.
Ok, odłóż sobie kolana, odłóż stopy na matę, połącz kostki kolana razem i opuść obydwie nogi na prawą stronę. I z wdechem unieś kolana i wydech na drugą stronę. Staraj się mieć połączone kolana razem. Stopy są połączone wewnętrznymi krawędziami. Czyli odklejasz lewą stopę idąc na prawą i odrywasz prawą stopę idąc na lewo. Ok, przyciągnij uda do klatki i skrzyżuj golenie. Takim ruchem zamaszystym próbujesz usiąść. Jeśli poczuliście ulgę w plecach i to przyniosło Wam takie ukojenie po długotrwałej pracy, gdzieś przy biurku, gdzie długo musieliśmy siedzieć, zapraszam na mój kanał Mental Yoga na YouTubie, gdzie dodatkowo pracujemy z głową oraz są wskazówki dotyczące zdrowego żywienia oraz na Facebooku Anna Maciaszczyk Yoga. Powstała też tam osobna grupa do praktyki jogi, na której prowadzę zapisy oraz takie wyzwanie 7 dni z jogą, gdzie aktywujemy nasze stopy, budujemy odpowiednią pracę dla kolan, otwieramy biodra, wzmacniamy brzuch, otwieramy klatkę i w weekend relaksujemy całe ciało. Wszystkie osoby chętne zapraszam do komentowania, prześlę szczegóły. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć!